bo mówiłem. A do kogo mieliśmy zrobić? Jak on się nazywał? Jarosław. Jarosław. Jarosław jak? <laughs> Fajnie, że ja w kiblu jestem, a ten o mnie gada. Przepraszam bardzo. Ale mieliśmy do jakiegoś Jarosława tego rajda robić. Jarosław Stankiewicz. O, jest na żywo, dobra, lecimy. Dawać ogień, pozdro od Bronczka. Lecimy! Pozdro od Bronczka! Przechwytywanie ekranu.
Pewnie, Tomek, na razie, wiesz, nie angażuj się tak za mocno, na razie, wiesz, działaj, kurde, i ogarnij.
Dawać ogień.
O kurwa! O ja cię pierdolę. O mój Boże, co tu się dzieje?
Zostawcie łapeczkę w górę u niego, nie?
O cię chuj. O kurwa.
<laughs> Dobre.
O Boże. Kurwa, Bronczka live.
Kurwa, panie Stasiu!
Kurwa, dzięki Bronek za rajdzika. O Boże. O cię panie. Chryste.
<laughs>
Wole mnie najebały.
Taka reakcja to jest coś.
O kurwa. Ty, no nie do uwierzenia to jest.
No kurde, pięknie wlecieliście. Słuchajcie, jeszcze jakbyście tam łapeczkę w górę u niego zostawili, to by było naprawdę fajnie, nie?
O kurde. Bronczek, pozdrawiam cię mordeczko, kurde, oczywiście. O ja cię pierdolę, co tu się dzieje.
<laughs> Dobre.
O kurde. Bronczek, wielkie dzięki, kurde, za rajdzika. Pozdrawiam ciebie, twoich widzów, kurde. O Boże, ale żeś mnie zamurował, nie? O nie. O nie, kurde. Serio? <laughs> Bardzo wam dziękuję wszystkim, kurczę, widzowie Bronczka oraz Bronczka samego, kurde. Nie myślałem o tym, że będę miał, słuchajcie, rajda od pana Bronczka, także kurde, gorąco i serdecznie dziękuję, zarazem pozdrawiam, naprawdę, kurde, to jest dla mnie szokiem, nie?
Pozdrawiamy.
Kurde, Bronczka bardzo lubię, oczywiście całe MST oglądać, ale nie spodziewałem się tutaj, kurde, wizyty. O ja cię pier...
Pozdrawiamy serdecznie. Aż powiem wam, takie rajdy lubię, bo się miło słucha takiego czegoś, nie? Naprawdę aż się miło na serduszku robi, jak się słyszy takie rzeczy. Także pozdrawiamy serdecznie Jarosława. Jarosław! Jarosław! <laughs> Przepraszam, nie chciałem. Co? Dobra, nic. Dobra, czekajcie, musimy sobie kable podłączyć oczywiście.